Step into the game. Let's play. Ground game.
Kuba Indryka, inthecage kropka p l jest przed galą K S W dziewięćdziesiąt pięć w Olsztynie. Ze mną menadżer Artur Ostaszewski, witam.
Cześć, czy mamy dźwięk?
Mamy dźwięk, tak? <laughs> już, już Sebastian wcześniej też pytał. E, no zaczniemy od, od tej gali, bo, bo trzech twoich zawodników, trzech, tak dobrze liczę, trzech, no i każdy ma w naprawdę trudną walkę przed sobą. E, no ale zacznę od, od nie tej najniższej, tylko od, od tej w środku, czyli Tymek Łopaczyk wchodzi na zastępstwo. No i co, co się dzisiaj stało z wagą, że, że gdzieś tam już o dziesiątej trzydzieści Tymek stwierdził, że, że wagi dalej nie robi?
Nic, to biologia po prostu, e, wiesz, organizm ludzki to nie matematyka, że zawsze coś z czymś da coś. No tutaj tym razem po prostu nie poszło. Pierwsze takie potknięcie w karierze Tymka, chyba czternasta jego walka. Nigdy takie coś nie miało miejsca. No widocznie trzy tygodnie na te ileś tam kilogramów, ale no dużo. To było za mało czasu, no i tyle po prostu. No nie ma tu żadnych większych usprawiedliwień. Trzeba to wziąć na klatę, przeprosić przeciwnika, zresztą to już się wydarzyło, no i, i kibiców i tyle, no po prostu, no. E, dalej już się nie dało, medycy K S W też, e, o czym zresztą widziałem, Wojsław mówił w swoim wywiadzie dla was, e, też stwierdzili, że no to już jest, no trzeba powiedzieć stop, nie, po prostu.
Hmm. No to już zostając przy tej walce, no tak jak wiadomo, zastępstwo, czy to był gdzieś, Wojsław mówił też, że, że właśnie, że gdzieś szukał na początku zawodników już zakontraktowanych, ale ty rozumiem też chciałeś jak, naj, jak najbardziej, żeby, żeby Tymka powiedzmy wepchnąć.
No tak, no my zgłosiliśmy gotowość od razu właściwie, natomiast e, dlatego to tyle trwało i dlatego ta waga jakby, no, wiedzieliśmy o walce dużo później niż zaczęły się rozmowy, no bo najpierw była wersja, że raczej będą szukać, e, będą, no Wojsław będzie szukał kogoś na kontrakcie w K S W, no więc e, dopiero wrócił do mnie chyba, nie pamiętam, tydzień później e, z informacją, że jednak możemy porozmawiać. No byliśmy przekonani, że tutaj przeciwnik zgodzi się na catchweight, e, co jest normalne i no tak to wygląda często przy, przy zastępstwach takich z krótkim wyprzedzeniem. Natomiast no nie chciał słuchać Brian o catchweighcie. Eee, no i co? No i no tak wyszło jak wyszło, no niestety. No mówię, nie, nie szukamy tu jakichś na siłę niesamowitych usprawiedliwień, nie wiem, e, gwiazdy nie spadły nam na głowę, e, nie wiem, e, przeciwnik nie, e, nie wsypywał Tymkowi soli do wody, e, wszystko było okej, no po prostu zdrowie nie zagrało, no i tyle po prostu.
No to już zostawiając wagę, kwestie wyłącznie sportowe, wydaje się, że to może być taka walka, w której lepiej nie mrugać, no bo obaj i Tymek, i Brian są zawodnikami dość eksplozywnymi, lubiącymi się bić, no i, i wydaje się, że to będzie taka otwarta wojna.
Też tak myślę, plus no jakby obaj panowie, nie wiem czy kiedykolwiek dali nudną walkę jeden i drugi.
Więc no, zderzenie tego powinno dać raczej mocną walkę i jestem przekonany, no tym bardziej myślę, że Tymek po tym tutaj, co się wydarzyło na tej wadze, będzie chciał pokazać, że, no, że to był jakiś mały wypadek przy pracy i tak naprawdę jest lepszym zawodnikiem i, i przyjechaliśmy tutaj wygrać, ale też wygrać w dominującym stylu.
No to Borys Dzikowski, on nie wchodzi tutaj na, na zastępstwo, on miał większy czas przygotowania, no ale też wyzwanie trudne, no bo przy doświadczeniu Borysa, no to rywal znacznie, znacznie bardziej doświadczony i, i jeszcze w dodatku na walka na wyjeździe, można powiedzieć.
No tak, no Krystian Bielski, bliska walka kiedyś z Piotrkiem Kuberskim, bardzo dobra, dominująca walka z Kamilem Oniszczukiem, która oczywiście ją przegrał, natomiast przebieg walki pokazał, że potencjał jest też ogromny. E, bardzo lubię Krystiana, szanuję go, cenię jako zawodnika, też jako osobę, bo znamy się, ale no w tej sytuacji jakby jestem oczywiście z Borysem i, e, i widzę to, no, widzę to, wiem, do czego zdolny jest Borys. Oczywiście, tak jak mówisz, jest przepaść doświadczenia, generalnie my w tej walce nic nie musimy, tak? No to, to Krystian musi jeszcze u siebie na swojej ziemi tutaj udowodnić wyższość i pokazać, że te kilkanaście walk to jest co innego niż kilka walk stoczonych. Eee, plus jakby no walczył na pewno z przeciwnikami na wyższym poziomie niż Borys. Także no co, no hej przygodo, nie mam nic do stracenia, lecimy. A myślę, że wszyscy, że ma argumenty ku temu, żeby zaskoczyć wszystkich dookoła Borys.
No właśnie, mówisz, że nie ma się nic do stracenia, ale tak się zastanawiam, no bo jednak po tej walce, kiedy, kiedy Borys był wtedy chyba faworytem był i przegranej, no to te oczekiwania, mam wrażenie, trochę, trochę spadły też wobec Borysa, no ale, ale czy no też rywal znacznie mniej doświadczony, no a, a wtedy pokazał się lepszy.
No słuchaj, typowy taki też mechanizm y, takiego mniej wtajemniczonego kibica, no czyli takiej, to się jak ktoś to taką miało swoją nazwę, e, kibic sukcesu chyba to się nazywa, tak? Czyli no jak idzie super, to wow, ale jesteś zajebisty, jedna przegrana i kto to był w ogóle, nie? I wiesz, o nie, chujowy, już się do niczego nie nadaje. No to, to jest bardzo częste. Słuchaj, no ten sport jest tak pokręcony, ma tak wiele zmiennych, naprawdę. Ja to zazwyczaj nazywam po prostu, że ten sport jest najbardziej pojebanym sportem na świecie i to nie chodzi o to, co się dzieje w klatce, bo oczywiście to tam też się dzieją kosmiczne rzeczy często, ale generalnie też yy, taki wątek, wiesz, tego, co się dzieje dookoła, właśnie przed walką, cała ta waga, całe przygotowanie, te kontuzje, te niezliczone ilości urazów i tak dalej, to jest naprawdę bardzo ciężkie. No i tego nie widać, tak? Bo tego w klatce nie widać, o tym się nie mówi, a przynajmniej szeroko jakby nie, przepraszam, ale tu Sebek mnie zaczepia, e, szeroko jakby nie jest to komentowane. Poczekaj. A, cię oszukałem. E, szeroko nie jest to komentowane, no ale, ale to jest. No i jakby dla tych, którzy wiedzą troszkę, jak to wygląda od zaplecza, to troszkę trudniej wyciągać takie pochopne wnioski, nie?
No, dobrze, bo tutaj próbuję zachować powagę po tym, co, co Sebastian tutaj robi.
Nie piję energetyków, Sebek, także nie przekonasz mnie.
E... No, no to przejdźmy, przejdźmy właśnie do tej walki Sebastiana. E...
Chciałem zwrócić uwagę, czy widziałeś strój ojca dyrektora, jak on dzisiaj dobrze wygląda. Na bank małżonka mu wybierała.
Tak, no dzisiaj stylóweczka. <laughs> E, widzisz, trzeba, musimy się uczyć trochę, bo my tak w koszulkach zwykłych to...
No słuchaj, no kim my jesteśmy?
No, no tak, no.
No,
E, no wiesz, no ty też matchmaker, tylko, tylko gdzie indziej, nie?
no to jeszcze trochę mi brakuje, no.
Dobrze, no to przejdźmy do Sebka, piąta walka. E, dużo zostało powiedziane o tej walce, naprawdę. Jak ty do tego podchodzisz? No bo wydaje mi się, że ładunek emocjonalny też jest e, ogromny w tej walce.
U mnie jest, Sebek jest bardzo spokojny, skupiony, taki bym powiedział wręcz, że nie widziałem go takiego bez żartów, takiego wiesz, Sebek, no znasz go, tak? Zawsze wesoły, śmieszny, uśmiechnięty, tak, ale mówię w kontekście walki, nastawienia, jak rozmawiamy o tej walce, jak rozmawiamy o przeciwniku, o czymkolwiek związanym z walką, to jest przełączenie, jest nagle, wiesz, tryb taki ultra poważny, ja tego wcześniej u niego nie widziałem i może to jest ta zmiana, która musiała zajść, żeby, żeby odwrócić monetę.
No przed chwilą, przed chwilą co innego widziałem. Tak, tak, tak.
Eee, no cóż, no ostatni taniec, tak jak to zatytułowałem chyba kiedyś na Twitterze. Eee, no to jest ostatnia walka tych dwóch panów i to jedna, druga strona mówi, chyba K S W też to mówi, wydaje mi się.
No Wojsław też dzisiaj to powiedział, tak.
A no właśnie, no więc jakby no tak to, to tak to jest, no to jest ostatnia ich walka. Oczywiście może za, nie wiem, pięć lat się jakoś to poukłada, że, że jeszcze będzie szansa, żeby to zorganizować, ale na ten moment nie widzę tego w ogóle, więc myślę, że cokolwiek się nie wydarzy, jaki by nie był wynik, to będzie już ostatnia walka. Oczywiście mam nadzieję, że nie będzie jakiejś posranej sytuacji jak ostatnio, bo wtedy jeszcze nie wiadomo, jakby na przykład, nie wiem, coś się dziwnego w trzeciej sekundzie walki wydarzy i na przykład spadnie oświetlenie i nie będzie można jej przeprowadzić, to pewnie będzie szósta walka.
Miejmy nadzieję.
Ale tak zupełnie serio, bez żartów, to tak, to, myślę, to no po prostu ostatni taniec. No zobaczymy, kto, kto tym razem lepiej zatańczy.
Tak, jak nie drzazga, to, to żyrandol z, latający na, na hali. E, no to czy, czy jest jakaś walka jeszcze na karcie, na którą czekasz poza, poza twoimi zawodnikami?
Tak, Szymański Held, no to jest wow, naprawdę wow.
To chyba każdy.
To nie jest to żaden mój zawodnik, z żadnym z chłopaków nie jestem jakimś, nie wiem, bliskim kolegą czy coś takiego, ale po prostu ta walka jest, to jest wow walka, no.
A Phil de Fries czy, czy Sakai zaskoczy?
A czekam jeszcze na Surdyn yy, z Szamadem, bo to jest, to jest fajna walka, też bardzo ciekawa.
No tak, no bo to ważna.
Myślę, że Szamat też poszedł na głęboką wodę mocno. Utalentowany chłopak, po drugiej stronie bardzo mocny zawodnik. Też chcę to zobaczyć, no.
No i też ważna w kontekście, powiedzmy, tej kategorii koguciej, w której się dzieją właśnie duże, duże rzeczy ostatnio.
No myślę, że taki, wiesz, no też Szamat może zrobić duży skok do przodu, jakby, jakby podołał temu wyzwaniu. No jeszcze fajna walka też jest wie-, yy, walka, druga walka wieczoru, czyli Phil de Fries z Augusto Sakai. Myślę, że naprawdę dawno...
Właśnie myślisz, że Sakai zaskoczy?
Myślę, że zaskoczy formą, ale wynikiem myślę, że nie. W sensie to będzie dobra walka, będzie miała swoje momenty, ja tak to czuję. Natomiast myślę, że finalnie jednak ta skuteczność, ten, ten głaz toczony przez Phila de Friesa, myślę, że po prostu przejedzie kolejną ofiarę, ale nie w sposób bezproblemowy. Tak mi się wydaje.
No dobrze, no to, to, to odchodząc już od K S W, jak, jak tutaj gala dobiegnie końca, dwa czy trzy tygodnie i, i gala Strife w Chełmie. Pierwsze pytanie to pamiętam, że na ostatnim Strife'ie zapowiadałeś, że Patryk Grabowski o pas, ogłoszony rywal, pasa nie ma, co tam się zadziało?
Tak, ja to już tłumaczyłem, wrzucałem też na Twittera do siebie, bo musiałem się z tych słów wycofać po prostu. E, więc chciałem to zrobić też tak transparentnie, nie gdzieś tam, wiesz, pokątnie, ale u Michała Tuszyńskiego w wywiadzie powiedziałem to jako pierwsze, jako, jako pierwsze, jako pierwszemu jemu powiedziałem to w wywiadzie. E, no tak, no po prostu mimo wcześniejszych deklaracji i jakby uzgodnień, bo oczywiście uzgadniałem to z samym Patrykiem, ze sztabem trenerskim, no to poprosili mnie, czy można by to jeszcze przeciągnąć odrobinę, e, ze względu na to, że to jest pięć rund, żeby jeszcze trochę złapał doświadczenia. Też rywal, z którym ja chciałem go zestawić, no ultra mocny. Myślę, że wszyscy byliby zdziwieni, że tak grubo pojechaliśmy.
Ale nie, nie zdradzisz nam z kim, rozumiem.
No nie, nie chcę zdradzić, bo być może ta walka jeszcze dojdzie do skutku, więc chciałbym ten efekt wow uzyskać, e, tak, nie spalić go teraz, tylko uzyskać go, go później.
Ale Polak?
Natomiast to poproszę do mnie jakby z racji tych, głównie tych pięciu rund, takiego jeszcze obycia, doświadczenia, żeby sobie powalczył trochę. E, no więc musiałem się z tego wycofać, ale mam publicz- zgodę od Arbiego na to, że mogę publicznie to zrzucić na niego, że, że to on się najpierw zgodził, później się wycofał i poprosił mnie o to. E, ja rozumiem takie rzeczy, także oczywiście jest mi źle z tym, że musiałem się z tego wycofać i, i gdzieś tam być może część kibiców się na to nastawiała, na pewno my jako Strife się na to nastawialiśmy, więc też muszę tutaj przed właścicielami się e, pokłonić z przeprosinami, no ale niestety tak, musiałem się z tego wycofać. Ale ma teraz wyzwanie w postaci no na pewno najmocniejszego grapplera, z jakim przyszło mu się mierzyć. Nigdy się z kimś takim nie mierzył, o takim profilu, bardzo mocny zapaśnik, walczył z Ihorem Potierą, który jeszcze też do niedawna walczył dziewięć trzy w U F C. No i też rozmawiałem z Igorem, mówi, że bardzo mocne zapasy, bardzo mocne zejście do jednej nogi, bardzo sił, siłowy zawodnik fizyczny, eee, więc będzie musiał uważać na to Patryk. Takiego wyzwania jeszcze nie miał, a jak wiemy, no mocny zapaśnik zawsze jest ciężki do, do przejścia, więc zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli Patryk pokona ten płotek, to będę chciał wrócić do tych rozmów, ale już teraz na pewno nie będę uprawiał czczego gadania, tylko będę chciał najpierw wszystko dopiąć na papierze, a dopiero później o tym mówić.
No to jakie jeszcze, czy, czy, czy jakieś jeszcze ogłoszenia nas czekają przed tą galą? No bo przede wszystkim, e, czy ty już wiesz i czy nam powiesz, gdzie będzie gala pokazywana?
Ja już wiem oczywiście i, i, i wszystko wiem na ten temat, gdzie będzie gala pokazywana, natomiast no nie jestem od tego, żeby wychodzić przed szereg tutaj. Natomiast nie martwcie się, będzie dostępna, już chyba bardziej się nie da, żeby była dostępna, yy, więc na pewno każdy, kto będzie chciał, bez problemu sobie obejrzy.
Czyli brzmi, jakby była transmitowana na YouTubie, ale rozumiem, że, że pewnie e, kto będzie nadawcą.
No będzie, znaczy będzie zupełnie nowy twór.
Okej. Czyli to nie będzie ani kanał sportowy, ani T V N.
Eee, nie będzie ani Kanał Sportowy, ani T V N Turbo, to mogę powiedzieć.
Po prostu coś zupełnie nowego i coś, co nam da też zasięgowo jeszcze duży krok, ogromny krok do przodu, więc, więc myślę, że to jest ta główna, ten główny wabik, na który się skusiliśmy.
Brzmi ciekawie, kto, a kiedy się, kiedy się będziemy mogli dowiedzieć?
Myślę, że w ciągu tygodnia. Myślę, że w ciągu tygodnia. Ten nasz partner też chciał, żeby ogłosić to tak, ma jakiś pomysł na to, jakiś mają rozpisany cykl marketingowy na to, chcieli to zrobić po swojemu, więc my jakby dużo bardziej doświadczonemu partnerowi się, no jakby nie, nie kłócimy się z tym, przyjmujemy to jak jest, mają pomysł na tą komunikację. Natomiast no tak, generalnie myślę, że po prostu oferta była bardzo dobra, bardzo dobry flow do współpracy. No myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę.
No dobrze, no to czekamy. To co, jakieś jeszcze twoje, twoich zawodników jeszcze już chyba nie mamy w najbliższym czasie do omówienia, no poza, poza tymi, którzy wystąpią na Strife'ie.
No wiesz co, chyba tak. No jeśli chodzi o czerwiec, to tak się on zamknie. To jeszcze dzisiaj dopinam jedną walkę, która pewnie was wszystkich zaskoczy. E, być może e, no w, w jednej z polskich federacji.
Ale w jakiej federacji chociaż powiesz?
I być może się ona odbędzie jeszcze w czerwcu, no więc... E, znaczy nawet na pewno, znaczy nawet na pewno się odbędzie jeszcze w czerwcu, e, jeżeli ją dopniemy oczywiście.
Za tydzień?
Więc myślę, że będzie duża bomba. Chyba jeżeli się dogadamy, to ma być ogłoszone możliwie szybko, więc możliwe, że nawet jutro.
Okej, no dobrze, nie, nie, nie będę zgadywał, bo pewnie i tak nam nie powiesz.
No nie, no nie mogę, tak?
<laughs> Jasne.
No jeszcze nie jest nic podpisane.
No i co? No i lipiec K S W chyba nie ma na razie nikogo od ciebie ogłoszonego?
Bartek Kopera jest ogłoszony yy, i jest jeszcze jeden zawodnik, który nie jest ogłoszony.
A Bartek Kopera jest tak. Mhm.
I tak myślę, nie? W sierpniu dwóch, trzech, no tak.
No, czyli intensywnie się zapowiadają wakacje.
Tak, we wrześniu też już dwóch mam, także, także tak, no.
No dobrze, no to, to w takim razie czekamy na jutrzejszą galę, czekamy na czerwcowy Strife, na następne występy twoich zawodników. Ode mnie powodzenia dla nich, spokoju dla ciebie, bo, bo to się na pewno przyda.
No zawsze, zawsze tak. Dziękuję. Niech po prostu będzie dobre show i myślę, że to, to wystarczy. Niech, mo- niech mają możliwość pokazania pełni umiejętności. O, i myślę, że to, to wystarczy.
Tak jest, dzięki bardzo.
Dziękuję.